Panie i panowie, w dniu dzisiejszym pragnę obwieścić utworzenie honorowej galerii gali, w poczet której mam zaszczyt zaprosić pana Wiesława Kolucha. Proszę o ogromne brawa. Proszę państwa, chluba naszego miasta, ósmy dan, autor 6 książek, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski w judo oraz wielokrotny medalista Mistrzostw Polski turniejów międzynarodowych, Mistrzostw Europy i Pucharów Świata w sumo. Wieloletni wiceprezes i trener kadry narodowej Polski w sumo. Proszę Państwa, mamy czym się poszczycić. Jeden z dwóch sędziów spoza Japonii, którzy pełnili funkcję menadżerów sędziowskich na Mistrzostwach Świata. Obecnie wiceprezes Polskiego Związku Sportu Budo. Od 6 miesięcy wiceprezydent Światowej Organizacji Sportów Walki. Mili Państwo, przed Państwem Wiesław Koluch. I pozwólcie Państwo, że oto tym skromnym pucharem postaramy się nagrodzić pierwszą osobę w naszej galerii. Za wybitne osiągnięcia w propagowaniu idei sportu. Białostocka Gala Sportów i Sztuk Walki. Białystok, 17 kwietnia 2011 rok.
Gorące brawa, kochani, gorące brawa. Wiesław Koluch. Ósmy dan.
Proszę Państwa, serdecznie dziękuję za brawa, serdecznie dziękuję za ten piękny puchar. Tak naprawdę jestem pod wrażeniem. Wy ocencie to oklaskami, czy mi się należy to, czy nie należy. No ja się w każdym bądź razie bardzo cieszę. Dziękuję Wam serdecznie. Każdy jeden tytuł, każda jedna nagroda to znaczy Wiesiek, zasuwaj dalej, rób jeszcze więcej. Myślę, że jeszcze coś zrobię. Dziękuję bardzo.